Czołem, czołem, Kromka z rosołem. Witajcie, moi mili, w kolejnym materiale na moim kanale. Ja wiem, że trafienie celu nieruchomego srawem nie jest jakimś wielkim wydarzeniem. Jak najbardziej się zgadzam i w zupełności to akceptuję, ale słuchajcie, jak ja się cieszyłem, kiedy trafiłem tego gnojka tym srawem na tym dodatku, na tym łamaczu fal, no po prostu aż skakałem z radości. Lataliśmy wtedy z Rocketem, chcieliśmy coś nagrać dla was Dual Vision, ale właśnie z takiej mapy, której jeszcze dotychczas nie było, bo żadnej chyba mapki tak naprawdę przelatanej od początku do końca właśnie nie było z tego dodatku Wojna na Morzu, a są to bardzo ciekawe mapy. I tak wchodzimy sobie na ten łamacz fal i kurde, mówimy, dobra, polatamy coś, ale weszło takich dwóch. Weszło takich dwóch, którzy chyba bardzo dużo grali w Battlefielda 3, bo stosowali bardzo podobną taktykę. Mianowicie zawis, po prostu zawis. <laughs> I no po prostu nie dało się nim nic zrobić. Drugiej helki szturmowej na łamaczu fal nie ma. Jety tam czy są jakieś, nie pamiętam szczerze mówiąc. W każdym razie nawet jeśli są, to nic im nie robiły. Igły, stingery, zero. No dlatego musieliśmy wziąć sprawy we własne ręce i powiem wam, że od tego momentu, kiedy będę grał w Battlefielda, chyba zostawię swojego ukochanego RPGa właśnie na rzecz Srawa. Nie jestem oczywiście wyskilowany w Srawie, bo praktycznie w ogóle nim nie grałem, ale zawsze jakieś wyzwanie, prawda? Także moi drodzy, dzisiaj sprzężenie. Gramy z Michaelem. Jest to jeden z dwóch materiałów, które niedługo się z Michaelem pojawią. Jeśli nie znacie Michaela, to link w opisie. Bardzo fajny kanał. I słuchajcie, grałem tutaj sobie MTAR-em. Jest to mapka Park Lumpini, Park Lumpów, a ja mam troszkę katarku. Pewnie to słyszycie, ale mam nadzieję, że nie jest to jakieś strasznie uciążliwe dla was. <clears throat> I moi drodzy, są to pierwsze mecze w zasadzie tego Battlefielda po dosyć długiej nieobecności w Battlefieldzie, to po raz, a po dosyć dużej aktywności w w Destiny. W Destiny. I skąd ten tytuł tak naprawdę, słuchajcie? Ano, wydaje mi się, że wszyscy doskonale wiemy, skąd ten tytuł. Jestem niereformowalny. Jestem niereformowalny, słuchajcie. Destiny naprawdę gierka bardzo porządna. Jeszcze na pewno kiedyś jakiś materiał się z niej pojawi, pokażę, w którym tak jakby cały swój wachlarz emocjonalny, jaki mi towarzyszy podczas grania w Destiny, pokażę. Ale mimo wszystko, słuchajcie, ja jestem dziwną osobą, bo naprawdę zawsze, zawsze, kiedy myślę, że jakaś gra będzie naprawdę w porządku i w jakimś sensie będzie mogła mi zastąpić tego Battlefielda, w którego no gram, jeśli gram już na konsoli, to cały czas, tak w praktycznie żadną inną grę multi nie gram. Single, inna sprawa zupełnie. Single są w porządku, także tutaj nie ma żadnego problemu z singlami. Jeśli oczywiście są w miarę atrakcyjne, tak, bo też nie chcę marnować czasu na grę w grę, która nie jest tego warta, tak, jeśli już <laughs> zajmuję sobie czas grami, to jednak grać w te gry, które sprawiają przyjemność. I moi drodzy, mimo że Destiny naprawdę fajnie się gra, jest to taki powiew świeżości, ta futurystyka nie jest aż taką futurystyką, która by mi przeszkadzała czerpać przyjemność z tej gry, a poniekąd powinna. Dlaczego powinna? No bo to jest cholernie posunięta do przodu futurystyka. To jest zupełnie inny poziom futurystyki nawet niż w Call of Duty. <clears throat> Dlatego, moi drodzy, grało mi się fajnie w to Destiny. Tak nawet przez chwilkę pomyślałem sobie, kurde, skoro w to Destiny takie futurystyczne mi się fajnie grało, to może w Koda Advanced Warfare też będzie mi się dobrze grało. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeszcze się nad tym nie zastanawiałem, ale chyba już niestety, albo istety może, przynajmniej zaoszczędzę sobie pieniędzy i jakieś tam rozczarowanie. Znam odpowiedź na to pytanie, moi drodzy. No nie. Nie będzie mi się grało dobrze w Koda Advanced Warfare. Dlaczego? Dlatego, bo to nie jest Battlefield. I szczerze mówiąc, <clears throat> tak zastanawiając się nad swoim zachowaniem i dlaczego tak to jest, nie mogę tak naprawdę znaleźć jakiegoś sensownego wytłumaczenia. No nie potrafię, po prostu nie potrafię. Nie wiem, czy wy też tak macie, że jeśli gracie, tak, w tego Battlefielda chociażby, czy jeśli ktoś z was jest kodowcem, tak, no to czy to wszystko to jest ta kwestia takiego fanboyowskiego przywiązania do marki, czy jednak te rozwiązania po prostu w grze techniczne decydują właśnie o tym, że kurde, za każdym razem każdy z nas wraca po kolei, po jakichś takich drobnych romansach z innymi tytułami, jak mój na przykład z Destiny, do tego swojego starego, dobrego, dobrze znanego, w cudzysłowie oczywiście, małżeństwa. Bardzo chciałbym znać waszą opinię, no bo ja tak jak widzicie, no, powrót, tak samo pamiętam, jak w Crysisa grałem w trójkę na starej generacji jeszcze. Bardzo fajna gra była początkowo, bardzo fajna gra, dosyć szybko umarła. Ja, szczerze mówiąc, Destiny nie wróżę takiej szybkiej śmierci, bo z tego co wiem, Bungie mają tam przez kilka ładnych lat promować, nie promować, no mają to podtrzymywać przy życiu. Ale to jednak nie to, to jednak nie to. Battlefield to Battlefield, w jakiejkolwiek formie by on nie był, to w jakimkolwiek stanie by on nie był, to jednak sprawia najwięcej przyjemności, fanu i takiego soczystego w cudzysłowie pierdolnięcia, bo to jest zupełnie kwestia, to pierdolnięcie soczyste na inny materiał, który niedługo też się na moim kanale pojawi. I będzie to materiał, który w takiej formie i w takim w cudzysłowie ogromie i technicznym rozwiązaniu nie widziałem, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że będzie się wam to fajnie oglądało, co tam kiedyś niedługo wrzucę, ale to pieśń przyszłości. Także moi drodzy, widzicie, co w ogóle się dzieje na mapie. No, wydaje mi się, że rundka wyszła całkiem niezła, naprawdę całkiem niezła i tutaj dopiero teraz zacznie się sieka. O ile wtedy, te parę minut wcześniej, kiedy ja tutaj sobie słodko pieprzyłem o różnych dziwnych rzeczach, to w tym momencie no po prostu MTAR robi naprawdę sporą różnicę. Nie byłem przekonany do tej broni. Wszystko praktycznie od nowa tutaj muszę odblokowywać. Dlaczego muszę odblokowywać od nowa? Ma to coś wspólnego z waszą kanapką. To taki mały dla was tutaj spoiler. Ma to coś wspólnego z naszą kanapką. No i zabrałem się za to odblokowywanie wszystkiego, ale słuchajcie, sami jak tutaj widzicie, broń daje niesamowicie radę i szkoda, że tego kurde tutaj zabiłem. No nie szkoda, dobrze, że zabiłem, ale szkoda, że ja sam przy tym zginąłem. Także moi drodzy, co więcej tutaj powiedzieć. Jeszcze tam niedługo jakiś materiał z helikopterem się pojawi, taki żegnający Rocketa w pewien sposób, bo ja nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale Rocket sprzedaje konsolę, gdyż teraz będzie miał maturę. Nauka, nie chce się rozpraszać chłopak, chce to wszystko ładnie, dobrze zdać. Jak najbardziej popieramy, życzymy sukcesów, trzymamy kciuki i powodzenia. A na dzisiaj, moi drodzy, to już wszystko. Mam nadzieję, że takie sprzężenie z Michaelem z naprawdę kurde dobrą akcją, tutaj się sporo działo, się wam spodobało. Ja was zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania. Pamiętajcie, Kromka biega, radzi, nigdy was nie zdradzi i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!